Cześć, witam Cię w kolejnym materiale z serii numerologicznej, dziś o wibracji 9. Zanim zacznę opowiadać o numerologicznej dziewiątce, kilka słów wstępu. Będę mówić o archetypach tej wibracji, czyli opowiem o czystej wibracji 9. Każda osoba, która urodziła się 9, 18, 27 dnia miesiąca, która urodziła się we wrześniu, której droga życia lub klucz wcielenia po zsumowaniu daje wibrację 9, ma w swoim portrecie jakieś jakości tej energii. Od tego, w jakim stopniu będą się one uzewnętrzniać, zależy, jakie inne wibracje mu towarzyszą w portrecie, gdzie dokładnie znajduje się ta energia dziewiątki, z jakiej podwibracji składa się wibracja główna, ponieważ zupełnie inna będzie dziewiątka z 18, a jeszcze inna z 27. I wiele, wiele innych. Dlatego ja dzisiaj przychodzę z taką ogólną informacją o archetypach tej wibracji. Trzeba też pamiętać, że każda wibracja ma swoje plusy i minusy. Wszystko w zależności od poziomu świadomości u danej osoby. Dzisiaj skupię się bardziej na tych pozytywnych aspektach, natomiast warto mieć z tyłu głowy, że wszystko jest dualne. Jak można opisać w kilku słowach wibrację 9? Altruizm, miłość uniwersalna, mądrość, tajemnica, moralność. Wibracja 9 zamyka grupę liczb podstawowych. Reprezentuje koniec drogi, koniec cyklu. Jej symbol to trójkąt łączący niebo, ziemię i piekło. To wielka moc duchowa i mądrość. Jest uważana za symbol świadomości, ponieważ posiada w sobie cząstkę każdej wibracji. Jest symbolem ostatecznej podróży i odkrycia całości poprzez miłość. Jest to również liczba najbardziej związana z duchowością. Osoby te posiadają intuicję i moc psychiczną. Osoby mające dziewiątkę w portrecie są intuicyjne, wrażliwe i kreatywne. To osoby życzliwe, czułe, o ogromnie wrodzonej empatii. To również perfekcjoniści, którzy często żyją w swojej wyobraźni, tworząc tam swój własny utopijny świat. Może to czasem generować frustrację i nieumiejętność dopasowania się do nieidealnego świata, w którym żyjemy. Osoby mające dziewiątkę w portrecie to osoby o otwartym umyśle. To urodzeni altruiści. Reprezentują uniwersalną miłość i współczucie. Są nakierowani na pomaganie innym, tworzenie lepszego świata. Często są przewodnikami grup, społeczności. Udzielają się charytatywnie, ponieważ w głębi siebie wiedzą, że tylko praca na rzecz dobra innych jest w stanie zmienić świat na lepsze. Potrafią całkowicie poświęcić się trosce o dobro innych. I nie chodzi mi tutaj tylko o najbliższych, rodzinę czy przyjaciół, ale o całą planetę. To osoby zdeterminowane, pomocne i bezinteresowne.
To idealiści i romantycy. Wibracja wyrażająca się emocjonalnie. Kiedy dziewiątka podejmuje decyzję lub wyraża opinię na jakiś temat, kierują nią uczucia. Uczciwość i lojalność to cecha do podkreślenia w tej liczbie. Podobnie jak numerologiczne ósemki, dziewiątki brzydzą się kłamstwem i oszustwem. Wolą bolesną prawdę niż być słodko oszukiwane. Sprawiedliwość i równouprawnienie są dla niej ogromnie ważne. Ciężko im zrozumieć niesprawiedliwość tego świata. I często mogą czuć w głębi siebie, że przyszły tutaj, aby zmienić coś w tej kwestii. Dziewiątki mają ogromną charyzmę, emanują spokojem i wiedzą, dlatego potrafią pociągnąć za sobą tłumy. Odnajdą się w zawodach związanych z szerokimi kontaktami z ludźmi, w pracy humanitarnej na rzecz ludzkości, jako politycy, socjolodzy, lekarze, psycholodzy, nauczyciele, filozofowie. Odnajdą się w pracy związanej z duchowością, ponieważ często posiadają ogrom talentów z tym związanych, na przykład są jasnowidzący. To również poszukiwacze duchowej prawdy, poszukujący rozwoju świadomości, aby przebudzić siebie i innych. Dlatego często można ich spotkać również jako duchownych wielu religii. Mają naturalną tendencję do szukania odpowiedzi w doczesnym świecie. Mogą mieć pragnienie podróży do odległych miejsc, aby przeszukać swoją duszę w pytaniu o ostateczne prawdy. Dziewiątka symbolizuje również sanktuarium, kontemplację i samoświadomość. Dziewiątki często posiadają dużo talentów artystycznych. Talenty w komunikacji, talenty aktorskie, literackie, muzyczne, a nawet taneczne. Dlatego świetnie odnajdą się jako artyści. Często są wręcz geniuszami, jeżeli chodzi o sztukę i talent artystyczny. Muszą natomiast unikać monotonnych prac, które zniweczyłyby ich wydajność. Nie nadają się do pracy w biurze czy wielkich korporacjach, po prostu będą się tam marnować i cierpieć. To ludzie komunikatywni, nakierowani do życia w społecznościach. Najlepiej czują się, kiedy w grupie mogą pomóc innym. Są wtedy spełnione. Natomiast mają takie momenty, kiedy potrzebują się zatrzymać i odsuwają się na chwilę na bok, aby pokontemplować i pobyć z dala od ludzi. No i tutaj dziewiątka powinna mieć to pod kontrolą, aby nie odsuwać się nazbyt długo od społeczności, ponieważ może utknąć w stagnacji. Nie lubią zamkniętych przestrzeni czy też wąskich grup. Wolą poszerzać horyzonty. Uwielbiają kontakty z przyrodą i często bardzo łatwo i naturalnie przychodzi im nauka medytacji, którą dziewiątka notabene powinna eksplorować. Są tolerancyjne i cierpliwe. Lubią kontakty z różnymi warstwami społecznymi.
Kontakty zagraniczne. Dziewiątka lubi też władzę i może mieć chęć sławy, która może przyjść do niej z lekkością. Natomiast musi zbalansować to pragnienie z pragnieniem swojej duszy o duchowym aspekcie tej ziemskiej podróży. Bardzo ważna jest dla nich wolność. Dziewiątki będą do niej dążyć, ponieważ nie znoszą, kiedy ktoś im ją ogranicza. Kochają również podróże. W związkach są absolutnie wierne i lojalne. Dziewiątki są romantyczne i sentymentalne. Zawsze bardzo pomocne. Mają skłonność do poświęcania się dla innych, natomiast łatwo jest dominować, dlatego dziewiątka musi uważać na toksycznych ludzi, którzy bez skrupułów wykorzystają jej dobrość i naiwność. Musi nauczyć się stawiać granice. Negatywnie wibrująca dziewiątka może być manipulująca, samolubna, nerwowa, arogancka, może ukrywać swoje uczucia. Może stać się również fanatykiem, na przykład religijnym, i czasami może być całkiem oderwana od rzeczywistości. Dziewiątka przekazuje mądrość gdziekolwiek się udaje. To nauczyciel. Ma ogromną cierpliwość do uczenia i przekazywania wiedzy. Lubi dzielić się swoimi doświadczeniami. Jej priorytetem jest rozwiązywanie problemów innych oraz tworzenie lepszego świata. Nauka ostatecznych, często bardzo trudnych lekcji miłości uniwersalnej, nauka zrozumienia i współczucia. Dziewiątka to ostatnie duchowe lekcje. Na dzisiaj to tyle, jeżeli chodzi o taką podstawową, archetypową dziewiątkę. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyłam Ci tą wibrację. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o wibracji 9 lub jeżeli chcesz poznać cały swój portret numerologiczny, chcesz poznać głębiej siebie, poznać, popracować z blokadami, odkryć swoje ukryte talenty, to zapraszam do konsultacji numerologicznych. Do usłyszenia w następnym materiale. Cześć!